Po co nam sztuczna inteligencja? Czemu wciąż chcemy mieć więcej za mniej? Kiedy człowiek wymyślał jakiś sposób na to, jak robić coś szybciej, dostawał nagrodę w postaci wolnego czasu i ten dodatkowy czas mógł przeznaczyć na inne zajęcia. Dzięki temu rosła nasza gatunkowa produktywność. Za tę pracę należy mi się chyba jakieś siano. Mniejsza produktywność, większa produktywność. Ale osioł. Zwróć uwagę na inne stworzenia zamieszkujące naszą planetę. One mogą być nie wiadomo jak pracowite, ale nie potrafią być coraz bardziej produktywne. Nie uczą się, jak mieć więcej, robiąc mniej. I dlatego zwierzęta wciąż żyją w prostych gniazdach, zwykłych norach i innych legowiskach, a my mamy wygodne mieszkania i wielkie miasta. Zwykła nora, ale serio? Sztuczna inteligencja to, o czym dorośli ci nie mówią.
Po co nam sztuczna inteligencja? Ludzie są tak bardzo produktywni z dwóch powodów. Po pierwsze, nauczyli się ze sobą współpracować. Zwierzęta czasem też ze sobą współpracują, ale nie tak jak ludzie, bo ludzie współpracują na maksa. Dzięki współpracy mogliśmy się wyspecjalizować. Zwierzęta, żeby przetrwać, muszą robić wszystko, bo jeśli nie ogarną wszystkiego, przestaną żyć. My nie musimy robić wszystkiego. Wystarczy, że robimy coś konkretnego, ale za to dobrze. Dzięki współpracy zawaliliśmy między sobą. Zwariowaliśmy między sobą taką umowę. My, ludzie, umawiamy się tak, jak robię coś za ciebie, a ty w zamian robisz coś za mnie. I obie strony mają z tego jakąś korzyść. Romuald. To jest Romuald. Romuald jest stomatologiem. Dzięki niemu ludzie nie muszą sami dłubać sobie w zębach. Gdy te ich bolą, po prostu idą do Romualda. Romuald postanowił zwiększyć swoją produktywność. Kupił roboty dentystyczne.
Spójrz, jak ta umowa działa w praktyce. Wiesz, ja chyba lepiej piszę niż rysuję. To co, współpracujemy? A ja lepiej rysuję niż piszę. Teraz może obsługiwać trzech pacjentów jednocześnie. Jego produktywność wzrosła 3 razy. Romuald postanowił zwiększyć swoją produktywność, ponieważ świetnie rozumie jedną rzecz. Jeśli może dać więcej swojej pracy innym, to może też otrzymać więcej pracy w zamian. Takich robotów jeszcze nie ma, ale pewnie niedługo się pojawią.